A więc siemanko, z tej strony Tomisław i witam was na moim zabójcy na Int pięćdziesiąt dwa, czyli międzynarodowym. I dzisiaj sobie porobimy troszeczkę misję. Jak, jak widzicie, wbiłem dzisiaj sobie trzydziesty czwarty poziom. Nadałem sobie właśnie opis, żebyście wbijali do tej serii. I jeśli wam się spodoba oczywiście ten odcinek, to nie zapomnijcie łapeczki w górę oraz subika na kanale. No dobra, mamy dwieście sześćdziesiąt sześć golda, więc zanim w ogóle zacz-, rozpoczniemy jakąkolwiek misję, to myślę, że możemy sobie tutaj pozwolić coś kupić, na przykład w gabinecie magii. No ale widzę, że tu nic fajnego nie ma. Mamy tutaj też ten eliksir, ale on jest za piętnaście grzybów. Jakby był za same monety, to może bym kupił, ale tak to myślę, że nie warto, po prostu to jest strata grzybków. I tutaj też nic ciekawego nie widzę. Jak widzicie, mam troszeczkę wolnych miejsc, więc może ten klęcę założymy tu, ten co założymy tu, żeby po prostu mieć jakieś tam sobie bonusiki. No i dobra. Co dzisiaj będziemy w ogóle robić? Dzisiaj spróbujemy sobie troszeczkę poatakować lożki, ponieważ no dzisiaj nie robiłem żadnych, a tak jak widzicie, jest na przykład tutaj do pokonania Książę Ciemności, tutaj jest na przykład do pokonania Żywiołak Ognia, którego właśnie bardzo blisko byłem do pokonania, i mamy robniętego rabusia, który ma czterdziesty szósty poziom. On jest chyba wojownikiem, ten ogniak, żywiołak jest pewnie magiem, a ten jest właśnie zwiadowcą, czyli ma dużo zręczności. No i dobra, tutaj mamy oczywiście, jak klikniemy w taki liścik u góry, czyli jak tutaj wchodzicie tam sobie do kibelka, toaleta, ech, ta toaleta, ostatnio nie było tu wielkiego ruchu, bo jakiś dureń zgubi klucz, to takie irytujące. Mawiają, że to magiczne miejsce, mimo to zatrzaśnięte drzwi do toalety były już utropieniem wielu ciężko zbrojnych poszukiwaczy przygód. Toaleta wiadomo jest dostępna do ostatniego poziomu, nie do ostatniego poziomu, od setnego poziomu i klucz do niego możecie zdobyć właśnie w, e, zdobywając setny poziom i po prostu robiąc misję, misję. I jak zrobicie tę misję, no to będziecie mogli właśnie znaleźć ten klucz do kibelka i tam będziecie mieć takie aura, aura pierwsza, aura druga i tak do pięćdziesiątej aury. I za każdą aurę dostajecie jakiś przedmiot.
Wiadomo, tam czy tam do zabójcy, czy tam do wojownika, zależy też, czy macie też tych właśnie e, w twierdzy tych podopiecznych, czyli tam maga, wojownika i zwiadowcę. A wiadomo, że twierdza, o właśnie ta wieża, nie twierdza, tylko wieża, e, też do niej potrzeba wbić poziom, wiecie o co chodzi. Klucze nie, klucze nie potrzeba, ale po prostu musicie wbić poziom sto pięćdziesiąty i wtedy będziecie mogli właśnie mieć ich towa-, towarzyszy. Jakoś tak, sto pięćdziesiąty albo dwusetny, ale ch-, chyba mi się wydaje, że dwusetny. Bo jak grałem na serwerze, to pamiętam, że dopiero od dwusetnego poziomu ich odblokowywałem. I wbiłem na speed serwerze dwieście pięćdziesiąty szósty poziom, więc i tak myślę, że to jest w porządku. Jeśli chcecie zobaczyć, to mogę wam nawet pokazać. Tutaj macie speed server dwieście sześćdziesiąty trzeci. Okłamałem was, widzę, nie dwieście pięćdziesiąty szósty. No i widzicie, miałem tutaj takie przedmioty, miałem tutaj miecz, miałem sześć tysięcy trzysta siły, miałem pięć tysięcy trzysta wytrzymałości i cztery tysiące czterysta szczęścia, więc statystyki nie były najgorsze. Klenociki miałem takie pod wytrzymałość raczej, bo chciałem mieć raczej więcej wytrzymałości niż siły, no nie, żeby po prostu nie przegrywać w tych lożkach. No i oczywiście to nic nie można robić, ponieważ już serwer się zakończył i tak dalej, i tak dalej. No i widzicie, tak miałem rozbudowaną twierdzę, czyli miałem siódmy poziom twierdzy, skarbca szósty, miałem akademii czwarty, tutaj miałem drugi i pierwszy. I kopalni w ogóle nie budowałem, ponieważ chciałem po prostu jak najszybciej zdobywać te klejnoty. Najważniejsze tutaj było właśnie wybudowanie skarbca, żeby mieć jak najmniej, jak najwięcej miejsca oraz twierdzy, żeby po prostu mm, budować tą salę rycerską, żeby mieć większe bonusy w gildii. Jak widzicie, to sobie uzbierałem jedenaście miejsc, więc myślę, że to nie jest zły wynik. I oczywiście to nie można tutaj klikać nic, no można to sobie kupić, wszystko jest zablokowane. No więc dobra, sobie przejdźmy do mojego konta i sobie poróbmy misję. Tutaj mamy tylko tak naprawdę dwie klepsydry ruchomych piasków, więc myślę, że jakbyśmy znaleźli takie dziesięć, o właśnie, <laughs> jedno skipnięcie znowu, widzicie widzowie, jedno skipnięcie i już mamy dziesięć klepsydr. Kurczę, jak ta gra mnie chyba podgląda, podsłuchuje mnie, no nie? Nagrywam odcinek, mówię, a sobie kliknę, a i, <laughs> i się udało. No i dobra, jak mamy tutaj tych dwanaście klepsydr, to myślę, że możemy sobie porobić misję. Tutaj jest taka fajna misja za piątkę. Tutaj jest za dziewięćdziesiąt złotych, więc weźmy ją. Zbieramy golda. O, dostaliśmy klepsydrę z misji, więc akurat spoko. Tutaj nie dostaliśmy. Tu mamy jakieś rękawice do wytrzymałości, zobaczymy, czy są lepsze. Tutaj też przyspieszamy i bierzemy tą, bo daje najwięcej expa. Bierzemy tą, ponieważ daje też najwięcej expa.
I tutaj mam troszeczkę zawahania. Tutaj mamy przedmiot i on jest warty dwadzieścia pięć, czyli daje nam szy-, szybka matematyka, sześćdziesiąt siedem plus dwadzieścia pięć to jest dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy złote nam daje. I trwa siedem i pół minuty, a to daje, daje osiemdziesiąt dziewięć golda i trwa dziesięć minut. Więc myślę, że jak to weźmiemy, to będzie najlepiej, najkorzystniej. I bierzemy to też. No i ostatnia misja, to bierzemy sobie ten pasek i już nie przyspieszamy, ponieważ dwa, e, trwa ta misja dwie i pół minuty. No i zostały nam trzy, trzy klepsydry, więc fajnie sobie przyspowaliśmy. Tutaj nie możemy tego założyć, ponieważ przed momentem sobie założyliśmy, założyliśmy właśnie, e, klejnocik na zręczność, żeby mieć lepsze bonusy. Więc myślę, że sobie sprzedamy te rękawice. Tutaj mamy wytrzymałość i siłę zamiast zręczności i szczęścia, więc tak średnio, więc sobie też to sprzedamy na spokojnie. Jak widzicie, tutaj mam tutaj bronię i myślę, że i tak nie będę skipował, ponieważ i tak lepszej nie dostanę, tak uważam. Bo niedawno sobie wymieniałem właśnie bronię. Jakoś dwa poziomy, jak miałem trzysta drugi poziom, to sobie wymieniałem, więc o wiele lepsze nie będą. O, w tak wielkim skrócie. I dobra, mamy siedemset pięćdziesiąt golda aż. Więc sobie pójdźmy poszukać klejnotu, będzie to trwało pięćdziesiąt siedem minut. My oczywiście nie będziemy tyle czekać, tylko ja sobie tak tylko będę poszukiwał. Będę sobie zbierał tylko na zręczność. No i dobra, mieliśmy sobie robić lożki, ale zanim sobie pójdziemy na lożki, moi widzowie, to myślę, że sobie podboostujemy wytrzymałość. I dobra, lecimy. Oj. Ile razy nam się ginęło? cztery, pięć razy maksymalnie. No ale dobra, jakaś tam różnica jest. Lecimy na lożka. A, jesteś jeszcze w podróży, okej. No to musimy jeszcze te pięćdziesiąt sekund poczekać, aż nam się to zrobi misja. A nawet na arenę nie możemy wejść. No to tutaj zobaczmy, jak wygląda topka. Pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda topka w międzynarodowej pięćdziesiątym drugim serwerze. A więc pierwszy właśnie, e, ziomalką jest U W, ma trzysetny poziom, ma trzynaście tysięcy osiemset zręczności, trzynaście tysięcy siedemset dwadzieścia siedem wytrzymałości, no i sześć tysięcy szczęścia, czyli full, full grid, czyli pięćdziesiąt procent. I tutaj widać, że on tutaj ma cały full out pewnie. Tak widzicie, oprócz tego to wszystko tutaj jest takie świecące się. W końcu możesz wznieść się na wyżyny. Osadzono seraficzny szafir. Ciekawe, skąd on ma te Klejnot taki pomarańczowy, pewnie z tego legendarnego locha, który właśnie wystartował niedawno temu. Bo właśnie ja mam, nie mówiłem widzowie, że wystartował legendarny loch ogólnie w Shakesach kilka dni temu. Tutaj jak klikniecie właśnie w taki herb czerwony, to możecie sobie tutaj poczytać, że jest wymagany pięćdziesiąty poziom i że on będzie tam otwarty przez dziesięć dni. Klikniecie za osiem dni, tutaj piszę, czyli dwa dni temu, tak jak mówiłem. Dostęp przez portal na ekranie miasta, czyli jak klikacie lochy, nie, dostęp przez portal na ekranie miasta. Aha, na ekranie miasta, tak? To gdzie jest to miasto? Gdzie ja mogę to miasto kliknąć? Nie, tu nie. Wiecie, jak do miasta się dostać? Arena nie. Pomoc i obsługa, pełny ekran. Zobaczmy tak po prostu, że z tego konta na to. A, tutaj miasto. Sala chwały, arena i gdzie tu można się dostać? O, tu jest. Widzicie, to jest taki, taki tak zwany portal, no bo jak to nazwać, taki świecący się na pomarańczowo portal i tutaj jak klikniecie, to właśnie jest napis wymagany poziom pięćdziesiąt plus. I jak tam na niego wejdziecie, to tam będziecie mogli różnych przeciwników pokonywać. Oraz tam, jak już pokonacie tam tych przeciwników, pewnie to są takie jakby wybory, czyli możecie albo w lewo iść, albo w prawo. Jeśli pójdziecie dobrze, no to macie tam ileś tam procent szans na wygranie. Jeśli wam się uda, to, może, to możecie sobie właśnie skipać za grzybki swoje. No i ogólnie taki dodatek, myślę, że według mnie bezsensowny, ponieważ jest to tylko dla pay to winowców. Więc jeśli no nie chcecie wydawać grzybów, to nie róbcie tego po prostu. Nie zachęcam właśnie do robienia tego legendarnego lochu, tylko do robienia tych zwykłych lochów, żeby sobie farmić itemów oraz expo. No i dobra, zrobiliśmy tutaj misję sobie. Mam nadzieję, że to wszystko wytłumaczyłem. A i tutaj jeszcze nie przeczytaliśmy tego trzeciego najważniejszego punktu, czyli w legendarnym lochu możesz zdobyć wyjątkowe, legendarne przedmioty i nie tylko. Czyli jak tutaj widzieliśmy przed chwilą, jak wejdziecie na sobie na salę chwały, klikniemy je sobie jedynkę, tutaj ona ma wszystkie legendarne przedmioty. No i wiadomo, i ulepszone razy pięć, czyli pewnie na maksa, punkty życia pewnie dodatkowe, czyli pewnie też z tego lochu dodatkowego, no i zajebista broń. O kurde, i osiemdziesiąt cztery przecinek osiemdziesiąt premii, ma, prawie ma cały klaser, więc zajebiście, jak na ten, jak patrząc na innych, to zajebiście ma klaser zrobiony. Chyba najwięcej ze wszystkich. Tak, najwięcej ma ze wszystkich, więc naprawdę szacunek dla tej typiary albo typiarza, nie wiem. No ale To nie było przewodnią myślą, moi widzowie, przewodnią myślą było to, żeby sobie kogoś tutaj pokonać. I właśnie myślę, że możemy tutaj sobie pokonać tego żywiołaka ognia, który ma czterdziesty czwarty poziom, ponieważ on ma najniższy poziom i mamy największe szanse na wygraną, więc zobaczmy, jak przebiegnie ta walka. Okej, zaczął, no to tak średnio. O nie, już nam kilka zadał, no to koniec. Dobra, okej, no to jeszcze raz. No nie, i znowu zaczął, no co to ma znaczyć? O, to okej, dwa kryty na weszły, więc mamy szanse jakieś. Okej, już nie mamy szans. Kurde, by na kryter zszedł. Byśmy wygrali. Nie, nie zapisujemy. No nie, mogę raz zacząć, proszę. A, jeszcze kryt wszedł, no to już G G. Tak, G G, okej. Spróbujemy sobie ostatni raz. No ale mu wszedł kryt na początek już. Przeżyj. Dobra, jeszcze raz. Przecież mamy szansę z nim wygrać. On nie jest taki potężny. Tylko on ma zawsze na trzy hity. No kurde, tysiąc dziewięćset! Jak blisko. Dobra, wszystkim sobie szybciej. Jest, udało nam się. W końcu. Dobra, i mamy trzydziesty piąty poziom. Co tam dostaliśmy? O, mamy nowy napierśnik. Prześladowczy pancerz puszczańskiego <laughs> prześladowcy. P, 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 P. Wszystko na P. Fajna, fajna naprawdę. Trudno prześledzić historię tego powstania. No pa, naprawdę trudno. Jak tutaj wszystko na P jest. Jeszcze prześladowczy pancerz puszczańskiego prześladowcy, czyli z tego wynika, że on się puszczał jako prześladowca. Wow, wow. Naprawdę mnie to zintrygowało. Teraz sobie sprzedajmy to. To się nie opłaca, ponieważ tracimy wytrzymałość i szczęście, więc to też sprzedajemy. No i dobra, na sam koniec tego odcinka myślę, że możemy z kimś się pobić. Możemy iść na tego łowcę demonów. Okej, tysiąc czterysta daje nam obrażeń, więc myślę, że wygramy, ale sobie popatrzmy do końca, jak to będzie przebiegać. Nie no, jesteśmy niezwyciężeni, przecież widać. dziesięć tysięcy kryt na końcu. O kurde, wskrzesił się. Zapomniałem powiedzieć, że właśnie on może się wskrzeszać. Że ma dwadzieścia pięć procent szans na wskrzeszenie się po prostu. Oby się teraz nie wskrzesił, bo jak teraz się wskrzesi, <laughs> to już przegraliśmy. X D i się wskrzesił, ale wiadomo. Im dłużej trwa bitwa, tym mamy większy damage, więc po prostu ten damage, który zadawaliśmy, po prostu nam się zwiększa coraz dłuższą walką. Wiecie, o co chodzi. Im dłuższa walka, tym większe, większe obrażenie, żeby po prostu bitwa długo nie trwała. Wiecie, o co come on. Ale i tak wygraliśmy, pomimo tego, że wskrzesił się dwa razy.
To myślę, że to jest imponująca wygrana. No i dobra. Myślę, że sobie pójdę do pracy. Jeśli wam się podobał taki odcineczek, to pamiętajcie, łapeczka w górę oraz subskrypcja na moim kanale, ponieważ zbieram do końca miesiąca do czterystu. I w następnym odcineczku spróbuję sobie wbić czterdziesty poziom. Trzymajcie się i miłego wieczorku, czy tam ranka, kiedy tam to oglądacie. Siema!